Zipery?
Naszej płyty można się spodziewać w lutym dwa tysiące czwartego, słuchajcie.
Czyli to będzie taki cały jakby wysyp, bo wiem, że w styczniu wychodzi twoja solóweczka, tak? A potem...
Nie, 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 miała wyjść, ale nie, nie, ona wychodzi gdzieś mniej więcej marzec, kwiecień. A Ziperka potem dopiero. Ziperka pierwsza e, zobaczy światło dzienne.
A ten singielek Pono, który mam w ręku, to będzie komercyjny singiel, czy to będzie tylko taki rozdawany do radia, czy to będzie na przykład coś tak jak kiedyś, wiesz, płyta w cenie paczki szlugów?
Coś w tym stylu, tak. To znaczy w, w, w cenie paczki szlugów, wiesz, dwa euro.
A powiedz właśnie, jakie kawałki tutaj są?
No łatwo przeczytać, proszę ciebie. E, bez ciśnień i autorytet, i ten, i Wabank. E, bez ciśnień zremiksowany przez Korzenia, przez e, Pióra i przez Chochlika.
Ten kawałek, który jest w teledysku, to jest remix szyj.
E, ten co jest w teledysku to jest e, oryginał, to, to nie jest żaden remix, to jest muzyka Waca i tam Ponika Klaska.
Jak tam, jak przyjechali do Polski robić ten teledysk na dłużej, to spodobało chyba im się w Polsce, co teraz? Gościom Toma i Dragon tam, jak byli zadowoleni z pobytu w Polsce?
Oni są zajarani, bo tutaj publiczność polska dobrze ich przyjęła, na, kurwa, no przy, wiesz, jak przyjeżdżali, na każdym przyjeździe są, kurwa, mają koncert, mają, wiesz, hajs za to, w ogóle, wiesz. Czy zajarani są, przyjeżdżają i chcą przyjeżdżać. Spontanicznie, tym, tym bardziej, że spontanicznie usłyszeli kawałek nasz i się sami zajarali, żeby się wplątać do niego i cały spontan poszedł, kurwa. Kawałek nagraliśmy, za chwilę, dwa dni później teledysk jak byli w przyjeździe, to wszystko, kurwa, poszło jedno za drugim, wiesz. Także, no prawie, że.
Polska wymaga tego, że zawsze trzeba wszystkich gościć i zawsze jak oni przyjeżdżają do nas, to oni nas goszczą, my jak do nich jedziemy, też nas goszczą. A jeśli chodzi o ten kawałek bez ciśnień, to nie było tak, że my ich zaprosiliśmy, tylko akurat oni przy okazji grania trasy z W W O, tak, w Polsce wbili się tam z nami do studia, usłyszeli ten kawałek i się zajarali. Chłopaki, wbijamy się.
Studio Majkiego i Korzenia, czy Baco studia to?
Waco, waco, waco. Spodobał mi się kawałek, kurde. Co tu dużo, wiesz, to od razu poszło, wiesz, parę zwrotek napisali z chłopaki. Nagraliśmy sobie, wiesz, fajnie dzień spędziliśmy w studiu i powstał zajebisty kawałek.
Powiedz, bo ty właśnie, no dużo już tam, znaczy parę razy byłeś w Paryżewie, poznałeś też paru raperów i ogólnie możemy się spodziewać jakichś nowych gości na zip składowych produkcjach?
Znaczy na Ziperze też jest taki koleżka dobry bardzo, Dynam, który ma debiutancką płytę, niedługo wydać, także tak. Trochę jest kolesi, ale, ale to wszystko zagranicznych gości.
Czego się można spodziewać po nowej płycie Zipery?
A czego można się po Ziperze spodziewać? <laughs> Nie no co, no hardcore hip-hop, no to wiesz, po prostu to co było i tylko że ulepszone, no. Znaczy nie dokładnie to co było cały czas do przodu, nie? Tylko że no jakoś tak staraliśmy się to bardziej dopracować. Nie jest to jakiś, e, nie wiem, rap kolędniczy, w sensie imprezowy czy tam klubowy, to jest stary, poczciwy rap, taki po prostu rap to zip składowy.
Kolar, powiedz, już dograłeś wszystko, co miałeś dograć do Zipery?
A co, co za pytanie w ogóle? A skąd, za, co za pytanie? Jak to trzeba dograć?
Kurwa, no już skończyliśmy płytę, no wiesz, no w miarę dawno żeśmy skończyli ją i jeszcze robimy ostatnie poprawki typu, kurwa, miksowanie, kurwa, pono siedzi po nocach, wiesz, dwa dni nie spaliśmy teraz ostatnio, kurwa, i to są takie tylko, kurwa, to są tylko takie poprawki.
Do roboty, no właśnie, może powiecie coś o tym kawałku do roboty.
Do roboty z naszym dobrym koleżką, paniem, panem Muńkiem Staszczykiem. Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Tego doszło, kto za pierwszy zaproponował, żeby za zrobić taki kawałek.
To było, wiesz, no tak jak to, wiesz, lipy na melanżu przy wódce, wiesz co chodzi. Przy melanżu, na jakie, przy jakimś tam melanżu, przy jakiejś tam okazji, żeśmy tam sobie popili razem i po prostu poszło, wiesz, nagramy coś, nagramy. No i tak, wiesz, spontanicznie przyjechał też właśnie na tej samej zasadzie, co, co Francuzi, przyjechał Muniek do studia, posiedzieliśmy, popuszczaliśmy mu utwory, on mówi, o, ten mi się podoba, nagrałbym coś do tego. No, no to droga otwarta, wiesz, i, i jak gdyby, no i nagrał. No i tak powstało.
Może teraz z innej beczki wiem, że ostatnio też zająłeś się jakoś projektowaniem jakoś odzieży, jakiś coś. To jest twoja najnowsza produkcja.
Patrz, patrz, patrz na to, no nie, no, tam zacząłem coś robić powoli, projektuję sobie bluzy, dresiki, tak samo jak Soku, wiesz, tak samo coś tam kombinuję, jeśli chodzi o właśnie projektowanie odzieży z tej strony, tak samo ja kombinuję, no każdy chce po prostu inwestować w coś, nie, prawda? A ja chciałem, no, ja mam tam parę pomysłów, mam nadzieję, że to, ten cały plan związany z tym odzieżą, odzieżą się rozkręci, nie?
Swoją firmę.
Także zapraszam wszystkich do kupna bluzy, ona jest ogólnie związana z promocją Wrodzony Instynkt solowej płyty, która ma być, jak już mówiłem, tam marzec, kwiecień, nie? To jest
Ono, a powiedz, co, co u ciebie ogólnie tak, co teraz porabiasz? Jak już skończyliście już Ziperę, wszystkie są poprawki zrobione, gościnie może dogrywałeś się do kogoś?
<laughs>
Kwiatki sadzi teraz na urlopie, wiesz, relaksuje się, chłopaczyna przed wydaniem drugiej.
Eee, wiesz, to wiesz, no tak jak Korek powiedział jeszcze tam, wiesz, ostatnie takie poprawki w Ziperze, przygotowujemy się do mastera, no i, i święta idą, nie? <laughs> No i to wszystko. Sylwester, święta.
Czy już zaplanowanego gdzieś Sylwestra?
Po tym koncercie chcemy troszeczkę razem już odizolować się troszeczkę od muzyki i spędzić razem Sylwestra sobie, wiesz, troszeczkę odpocząć, kurde, tak samo jak ja się zająłem tym projektowaniem sobie na razie. Wiadomo, nagrałem dwie płyty w tym roku, robiliśmy porządną płytkę razem z chłopakami, także chcemy teraz troszeczkę się tak, wiesz, po, pokoncertować po Polsce, wiesz. No, na razie nas na, na relaksie jest.
Bo akurat powiedz na Sylwestra już y, macie jakąś konkretną miejscówkę, gdzie uderzycie?
A, mam strój nawet już. Nie, jeszcze nie. Eee, jeszcze nie, nie, spokojnie, przecież wszystko wyjdzie w praniu, tak jak się mówi. Najlepiej, wszystko najlepiej wychodzi w praniu. Spontanicznie, spontanicznie. Ja chciałem, chciałem wszystkim złożyć na nowy rok wszystkiego najlepszego i przede wszystkim zdrowia.